Ketuvim Pisma, Tehilim, Psalmy, Psalm sto sześć, jeden. Halleluja! Dziękujcie Elohim, bo dobrym jest, bo na wieki łaska Jego. Dwa. Kto wysłowi wszechmoc Elohim, wygłosi wszystką chwałę Jego. Czy szczęśni, strzegący prawa, wykonywujący sprawiedliwość każdego czasu. Cztery. Wspomnij mnie, Elohim, w zmiłowaniu nad narodem Twoim. Nawiedź mnie pomocą Twoją. Pięć. Bym oglądał szczęście wybranych Twoich, bym się radował radością ludu Twojego, chlubił się wraz z dziedzictwem Twoim. Sześć. Zgrzeszyliśmy, jak i ojcowie nasi, zawinili, złoczynili. Siedem. Ojcowie nasi w Micraim nie baczyli na cuda Twoje, nie pamiętali mnóstwa łask Twoich i oporni byli nad morzem, nad Morzem Czerwonym. Osiem. A pomógł im gwoli imieniu swojemu, by objawić potęgę swoją. Dziewięć. I zgromił Morze Czerwone, aż wyschło, i przeprowadził ich przez głębiny, przez pustynię. Dziesięć. I wyswobodził ich z ręki nieprzyjaciela i wyzwolił ich z ręki wroga. Jedenaście. I pokryły wody ciemiężców ich, ani jeden z nich nie ostał się. Dwanaście. I uwierzyli słowom Jego, śpiewali chwałę Jego. Trzynaście. Rychło zapomnieli o dziełach Jego, nie polegali na radach Jego. Czternaście. I pożądali żądzą w pustyni i doświadczali Adonai na puszczy. Piętnaście. I dał im żądanie ich, a zesłał posuchę na ich żywot. Szesnaście. I byli zawistni Mojżeszowi w obozie.
Aaronowi świętemu Elohim. siedemnaście. Rozwarła się ziemia, pochłonęła Datana i pokryła rzeszę Abirama. osiemnaście. I wszczął się ogień w ich gromadzie, płomień spalił złoczyńców. dziewiętnaście. Zrobili cielca u Chorebu, kłaniali się odlewowi. dwadzieścia. I zamienili przedmiot czci swojej na wyobrażenie wołu jedzącego trawę. dwadzieścia jeden. Zapomnieli Adonai, wybawcę swego, który spełnił wielkie dzieła w Micraim. dwadzieścia dwa. Cuda na ziemi Chama, rzeczy wspaniałe nad Morzem Czerwonym. dwadzieścia trzy. I rzekł, by wygubić ich, gdyby Mojżesz, wybraniec jego, nie stanął u wyłomu przed nim, aby odwrócić gniew jego, aby nie tępił. dwadzieścia cztery. I wzgardzili ziemią rozkoszną, nie wierzyli słowu jego. dwadzieścia pięć. I szemrali w namiotach swoich, nie słuchali głosu Elohim. dwadzieścia sześć. I podniósł rękę swoją na nich, aby wytracić ich na pustyni. dwadzieścia siedem. Aby rzucić ród ich między ludy, by rozproszyć ich po ziemiach. dwadzieścia osiem. I przywiązali się do Baala Peora i spożywali ofiary martwych. dwadzieścia dziewięć. I rozjątrzyli postępkami swoimi i wszczął się pomiędzy nimi mur. trzydzieści. I powstał Pinczas i załagodził, i ukróconym był mur. trzydzieści jeden. I poczytano mu za zasługę od wieku do wieku, na zawsze. trzydzieści dwa. Znowu wzbudzili gniew u wód szemrania, a ucierpiał i Mojżesz z ich przyczyny. trzydzieści trzy. Bo rozjątrzyli ducha jego, że mówił niebacznie ustami swoimi. trzydzieści cztery. Nie wytępili ludów, o których im powiedział Elohim.
trzydzieści pięć. I pomieszali się z narodami i nauczyli się spraw ich. trzydzieści sześć. I służyli ich bałwanom, które ich usidliły. trzydzieści siedem. Ofiarowali synów swoich i córki swoje złym duchom. trzydzieści osiem. I przelewali krew niewinną, krew synów i córek swoich, których zarzynali na ofiarę ciemnym bóstwom Kanaanu, i skalaną była ziemia krwią. trzydzieści dziewięć. Zanieczyszczali się sprawami swoimi i byli sprośnymi w uczynkach swoich. czterdzieści. I rozpałał gniew Elohim na lud jego i obrzydził sobie dziedzictwo swoje. czterdzieści jeden. I wydał ich w ręce ludów i panowali nad nimi nieprzyjaciele ich. czterdzieści dwa. I zgnębili ich wrogowie i ulegli pod ich ręką. czterdzieści trzy. Wielokroć ich wybawiał, a oni zostawiali krąbrnymi w swych zamysłach i upadli przez winy swoje. czterdzieści cztery. I wejrzał na niedolę ich, gdy usłyszał ich wołanie. czterdzieści pięć. I pamiętał im przymierze swoje i pożałował wielkiej litości swojej. czterdzieści sześć. I zjednał im miłosierdzie u wszystkich ich panów. czterdzieści siedem. Wspomóż nas, o Elohim, Adonai nasz, i zgromadź nas spośród ludów, byśmy wysławiali imię Twoje święte i chlubili się chwałą Twoją. czterdzieści osiem. Wielbiony Elohim, Adonai Jeszaela od wieku do wieku, a rzecze cały naród: Amen, halleluja.